Ten aparat zapisze Twoje zdjęcie w pamięci, a odbitkę będziesz mieć w dłoni już w kilka chwil. To Instax Wide Evo od Fujifilm. Jego klasyczny design sprawia, że aż chce się robić super zdjęcia. Na mieście, w domu, u znajomych, po prostu wszędzie. Po dziesięć efektów zarówno obiektywu, jak i filmu pozwala na mnóstwo kombinacji, dzięki którym stworzysz naprawdę oryginalne zdjęcia. Kręcąc pokrętłem możesz regulować natężenie tych efektów. Ale to nie jedyny analogowy smaczek. By zrobić zdjęcie, należy nacisnąć dźwignię migawki, po czym następuje satysfakcjonujące kliknięcie. Tym przełącznikiem zmieniamy tryb ze zwykłego na szerokokątny, a żeby wywołać zdjęcie, należy użyć korbki. Instax Wide Evo jest jak oldschoolowy aparat, ale z mnóstwem nowoczesnych ulepszeń. Możesz go połączyć z telefonem, by podejrzeć kadr i zrobić idealną fotkę, a potem opublikować ją w social mediach. Instax Wide Evo od Fujifilm. Połączenie najlepszych cech analoga i cyfry. Kup w supercenie na media expert kropka p l, w naszej aplikacji lub w sklepie stacjonarnym.